Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry War Thunder i dzisiaj omówimy sobie Fiata 6614, dość interesujący pojazd czwartej ery z battle ratingiem 6.3. Za powtórki jest odpowiedzialny widz o nazwie Generał Harran Fulbright. Wielkie podziękowania tutaj dla niego, a teraz przejdziemy do samego Fiata 6614, pojazdu dość interesującego. Prototypy tego pojazdu powstały w roku 1972 i również w tym roku wdrożono ten pojazd do produkcji. Wyprodukowano 1160 egzemplarzy i był to kołowy transporter opancerzony. Nie był on specjalnie potężnie opancerzony, bo pancerz to od 8 do 6 mm. Masa 8 ton, prędkość maksymalna na drodze to 100 km na godzinę, natomiast jeśli chodzi o pływanie, bo ten pojazd mógł pływać, to 4,5 km na godzinę. Część pojazdów wyposażono w jeden karabin maszynowy 12,7 mm, jednak nie wszystkie pojazdy zostały uzbrojone i nie ma w tym żadnego problemu. To był kołowy transporter opancerzony, on niekoniecznie musi posiadać uzbrojenie, zwłaszcza że część pojazdów trafiła na wyposażenie na przykład włoskiej policji, więc tamto uzbrojenie nie jest aż tak konieczne. Ten pojazd był również wykorzystywany przez wojsko włoskie, ale ten pojazd był wykorzystywany również w Argentynie, Libii, również w Peru, Somalii, Tunezji czy Wenezueli. Ponadto był produkowany na licencji w Korei Południowej. Wziął on udział w wojnie w Somalii, więc ten pojazd był dość szeroko wykorzystywany, jak najbardziej był to pojazd udany. Ponadto mógł pływać, więc to jest również jego zaleta. W grze War Thunder ten pojazd może niszczyć również inne pojazdy, dlatego że jest wyposażony w działo bezodrzutowe kalibru 106 mm. Jest to działo M40, amerykańskie działo, które było produkowane na licencji we Włoszech. To działo jest używane od lat 50. XX wieku praktycznie do teraz. Do teraz to działo jest wykorzystywane. Więc jest to naprawdę udane działo, naprawdę potężne działo, a wynika to z faktu, że ono ma naprawdę dobre parametry. W grze War Thunder pociski HIT z tego działa penetrują 433 mm. To jest naprawdę potężna wartość. Praktycznie każdy pojazd, z którym się zetkniemy na polu bitwy, jesteśmy w stanie przebić. Ta wartość jest naprawdę potężna, zwłaszcza że spotykamy się z pojazdami, które wielokrotnie są pojazdami z okresu II wojny światowej. Nie tylko mobilność i penetracja są naszą zaletą, dlatego że to działo można bardzo fajnie ustawić. Jeśli odpowiednio się ustawimy, to właściwie wychylamy tylko działo, więc de facto jest nas bardzo ciężko niekiedy zniszczyć. Owszem, tego pancerza nie ma zbyt wiele na tym pojeździe, praktycznie jest on znikomy, jednak jak najbardziej odpowiednio grając tym pojazdem jesteśmy w stanie osiągnąć naprawdę super wyniki, więc ten pojazd jest naprawdę potężny i część osób pewnie zastanowi się tutaj nad kwestią balansu, no jednak jest to pojazd z lat 70.
Posiada naprawdę solidne uzbrojenie, a spotyka się na przykład z pojazdami z lat 40., które są no niewątpliwie gorsze, bo jednak jest to inna technologia tworzenia pojazdów, inaczej te pojazdy były projektowane i faktycznie jesteśmy w stanie w każdej sytuacji taki pojazd przebić, ale to nie gwarantuje nam od razu przeżycia na polu bitwy. Są samoloty, jest ostrzał artyleryjski, który bardzo łatwo można nas albo unieruchomić, albo po prostu zniszczyć, bo ten pancerz praktycznie nie istnieje. Też te pociski nie zawsze wchodzą tak, jak mają wchodzić, więc ten pojazd nie jest idealny. Mi się wydaje, że tutaj opinia, że ten pojazd nie jest aż tak niezbalansowany, są pojazdy bardziej niezbalansowane, i że jest to pojazd jak najbardziej, który daje sobie radę, nie jest przesadzony, to jest to opinia jak najbardziej uczciwa dla tego pojazdu, dlatego że potrzebne mi się wydaje są w każdym trybie umiejętności odpowiednie, aby osiągnąć dobre wyniki. To nie jest tak, że wyjeżdżamy na pole bitwy i każdego niszczymy. Nie, jesteśmy bardzo podatni na zniszczenie, więc musimy uważać, więc jednak ten pojazd mi się wydaje, wbrew pozorom jest całkiem dobrze zbalansowany. Musimy pamiętać, że to wciąż jest tylko i wyłącznie gra i tu bardziej mi się wydaje balansują parametry niż kwestie historyczne, no bo jednak wiadomo, ciężko wyobrazić sobie spotkanie w rzeczywistości Pantery i tego pojazdu. Zresztą najprawdopodobniej okazja na takie spotkanie byłaby dość mała, bo jednak ten pojazd to kołowy transporter opancerzony przeznaczony do całkiem innych celów i no i też całkiem inny okres, ale tak mi się wydaje, że pojazd jest dość ciekawy. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o Fiacie 6614, jak wam się ten pojazd podoba, czy graliście tym pojazdem w grze War Thunder? Jeśli tak, to jak go oceniacie? Może graliście tym pojazdem również w jakiejś innej grze, jeśli tak, to napiszcie, jak tam się spisywał. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!